Moi drodzy, Jezus przyjął chrzest w Jordanie, by dać wody moc uświęcenia. Ta woda, która znajduje się w chrzcielnicy, to woda, woda poświęcona w Wigilię Paschalną. Ma ona moc uświęcenia przez Jezusa Chrystusa. Choć Jezus nie potrzebował chrztu, to jednak przez wzgląd na tradycję przyjął chrzest i dał temu chrztu moc sakramentu, tej wodzie moc uświęcenia. Siostry i bracia, no nikt z nas nie pamięta chrztu swojego. To jest normalne. I nikt z nas, skoro nie pamięta chrztu świętego, to też nie pamięta, jakie pytania podczas własnego chrztu zadawał ksiądz. Tak sobie dzisiaj pomyślałem, by dziś i przez całą jutro niedzielę o tym powiedzieć. Ja mam na imię Patryk. A pani jak ma na imię? Maria. Pani jak ma na imię? Jadwiga. I tak dalej. Mógłbym tutaj wymieniać. Każdemu z nas rodzice nadali imię. I w pewnym momencie, po kilku miesiącach, przyszli do księdza, do kancelarii, by zapisać termin Chrztu Świętego. Pewnie tak było, na pewno tak było. Kiedy zbliżała się ta wielka uroczystość, bo jest to wielka uroczystość dla całej rodziny. Przynajmniej takie powinno być podejście do tego. Nie tyle co komercyjne, nie tyle co podejście, by zrobić obiad, ale przede wszystkim, by wierzyć, że jest to naprawdę sakrament najważniejszy. I rodzice przeprowadzili każdego i każdą z nas do świątyni, do tego, do tej kaplicy, czy też do innego kościoła, by przedstawić Bogu. I ksiądz zapytał: drodzy rodzice, waszych rodziców, jakie imię wybraliście dla swojego dziecka? Wtedy wasi rodzice, nasi rodzice, moi rodzice powiedzieli: Jadwiga. O co prosicie Kościół Boży dla Jadwigi? Rodzice powiedzieli: o chrzest. I byli też, też rodzice chrzestni. Bycie rodzicem chrzestnym, siostry i bracia, warto tu na chwilę się zatrzymać, utraciło wielkie znaczenie. Często jest tylko postrzegane jako znak, ale kiedyś, w kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu, jeśli ktoś się zobowiązywał do tego, by, by być rodzicem chrzestnym, to była to wielka odpowiedzialność za dorastanie tego dziecka, u którego się było chrzestnym, odpowiedzialność za jego młodość, za jego też życie dorosłe, towarzyszenie. Dziś gdzieś to zostało niestety zepchnięte w postaci tylko prezentu i pojawienia się na zasadzie pierwszej, drugiej Komunii Świętej bierzmowania. Warto by może powrócić do tych korzeni. Rodzice chrzestni, czyli odpowiedzialni, którzy są przy rodzicach za chrzest, za ten pierwszy sakrament. Drodzy rodzice, prosząc o chrzest dla swojego dziecka, przyjmujecie na, na siebie obowiązek wychowania w wierze, aby zachowując Boże przykazania, miłował Boga i bliźniego. I ważne pytanie wtedy padło, czy jesteście świadomi tego obowiązku bycia rodzicem tego dziecka. Obowiązku wynikającego z przyjęcia Chrztu Świętego. A wy, drodzy rodzice chrzestni, czy jesteście właśnie gotowi pomagać? I wtedy rodzice i rodzice chrzestni przy wszystkich, bo przeważnie chrzty są udzielane w niedzielę, przy świadkach, przy rodzinie odpowiedzieli: wierzymy i jesteśmy gotowi. Dalej ksiądz mówił, Kościół Boży przyjmuje z wielką radością to, że rodzice wyrazili zgodę na to, by dziecko przyjęło chrzest święty i znaczy czoło znakiem krzyża, czyli znakiem Jezusa Chrystusa, Zbawiciela. Następna część to modlitwa powszechna. Nie ma, siostry i bracia, lepszej modlitwy powszechnej zanoszonej niż ta, która jest podczas mszy świętej, bo msza święta jest najdoskonalszą modlitwą. Prosimy Cię, Boże, aby to dziecko odrodziło się z wody i Ducha Świętego na życie wieczne. Tak ksiądz wołał nad nami. Prosimy Cię, aby mogło słuchać Twojej świętej Ewangelii, aby pociągnięty słowem i przykładem chrześcijan wzrastał w łasce świętości i przyzywano wszystkich świętych i błogosławionych, Matkę Bożą, Jana Chrzciciela, Józefa, Piotra i Pawła, wszystkich świętych i święte Boże. Modlitwa z egzorcyzmem, czyli to, co każdy kapłan, każdy diakon, każdy prezbiter ma we władzy święceń.
Modlitwa jakże bardzo ważna, znaczenia duchowego. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty posłałeś na świat swojego Syna, aby oddalił moc szatana, ducha nieprawości, a człowieka wyrwanego z ciemności przeniósł do przedziwnego Królestwa Twojej światłości. Pokornie Cię błagamy, abyś to dziecko uwolnił od grzechu pierworodnego, uczynił je swoją świątynią i mieszkaniem Ducha Świętego przez Chrystusa Pana naszego. Niech Cię broni moc Chrystusa Zbawiciela, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. I kładzie celebrans, czyli kapłan, na w ciszy, w milczeniu dłoń na dziecku. Po wypowiadaniu tych słów. Wyrzeczenie się zła i wyznanie wiary. Jakże ważne jest, są te pytania, ale też i ważne odpowiedzi. Dzisiaj, kiedy zadaje się te pytania często rodzicom, które, którzy przynieśli swoje dzieci i słucha się odpowiedzi, ja mam takie wrażenie, to często tak jakby te odpowiedzi tylko były z automatu. Tak, wierzymy, tak, wyrzekamy się. Bardziej jest to, że wyrzekamy się Pana Boga, niż to, że wyrzekamy się zła. Gdzie jest w tym wszystkim prawdziwa wiara, siostry i bracia? Czy wyrzekacie się grzechu? Czy wyrzekacie się wszystkiego, co prowadzi do zła, by was grzech nie opanował? Czy wyrzekacie się szatana? Czy wierzycie w Boga? Czy wierzycie w Jezusa Chrystusa? Czy wierzycie w Ducha Świętego? Święty Kościół powszechny. Taka jest przecież nasza wiara, w której dorastamy. Taka jest wiara Kościoła, w której się znajduje od początku. I takie jest nasze wyznanie, którym mamy się radować, jest naszą chlubą w Jezusie Chrystusie Panu naszym. I najistotniejsze pytanie. Czy chcecie, aby Jadwiga przyjęła chrzest w wierze Kościoła? Chcemy. Podchodzą rodzice do chrzcielnicy i udzielany jest sakrament Chrztu Świętego. Polanie wody i wymówienie słów: ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Wtedy lud aklamuje chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, wychwalając Boga Ojca, Syna Bożego i Ducha Świętego. Biała szata, siostry i bracia, to nie chusteczka, ani też jakaś szmatka, ale to symbol czystości, że dziecko, które przychodzi na świat, jest niewinne, że jest czyste.
Że nie grzeszy, że to jest znak również dla nas, dla nas, by nasze życie było takim życiem jak ta biała szata. Jak najmniej grzechu, a jak najwięcej tej Bożej bieli. I Paschał, alfa, czyli początek rozpoczynającego się życia przez Ojca Chrzestnego. Przyjmijcie światło Chrystusa, podtrzymywanie tego światła powierza się wam, rodzice i chrzestni, aby wasze dziecko oświecone przez Chrystusa postępowało zawsze jak dziecko światłości, a trwając w wierze mogło wyjść na spotkanie przychodzącego Pana razem z wszystkimi świętymi w niebie. Wy wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przyoblekliście się w Chrystusa. Alleluja, alleluja. Ten dialog, który powiedziałem od samego początku aż do tego końca, został przy każdym, każdym z nas w taki sposób wypowiadany. Modlili się tymi słowami kapłani, którzy nam udzielali mocą Jezusa Chrystusa Chrztu Świętego. Bądźmy, siostry i bracia, dzisiaj wdzięczni i zapamiętajmy z tego rytuału Chrztu Świętego te słowa, może powracajmy często do tych słów, bo dzięki temu sakramentowi Chrztu Świętego przyjęliśmy inne sakramenty i możemy karmić się stale Eucharystią, Komunią Świętą. Bez sakramentu chrztu nie można przyjąć innych sakramentów, bo jest to brama, brama, przez którą wchodzi się na drogę spotkania z Jezusem i kroczenia ku wieczności. Amen.